Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj poruszę problem opadającej powieki. Powiem, dlaczego ona opada i co zrobić, kiedy już mamy właśnie do czynienia z taką opadającą powieką. Moi drodzy, wiadomo, skóra nam się starzeje i z wiekiem mamy coraz mniej kolagenu, coraz mniej elastyny. Niestety ta powieka staje się mało elastyczna, staje się wiotka, staje się ciężka i po prostu zaczyna nam opadać. Czyli pierwszym jakby takim skutkiem opadającej powieki to jest proces zwyczajnego starzenia się po prostu naszej skóry. Kolejnym jakby przyczynkiem do powstawania właśnie takich opadających powiek to jest niestety, ale zła praca tutaj tego naszego mięśnia dźwigacza. Jeżeli ten mięsień jest po prostu osłabiony, nie, one są tutaj po obu stronach, to są takie równoległe mięśnie, mięśnie, które się nazywają dźwigaczami i one powodują, że utrzymują nam właśnie tą powiekę w takiej dobrej pozycji. Natomiast jeżeli one są osłabione, uszkodzone, a bardzo często niestety uszkadza ten mięsień i osłabia zabieg botoksu wykonywany właśnie tutaj na gładź czoła. Toksyna botulinowa w tym przypadku niestety osłabia nam ten mięsień, powodując, że nie podtrzymuje nam on właśnie tej powieki i zaczyna ona opadać. Moi drodzy, kolejne jakby takie przyczyny powstawania opadających powiek to są choroby. To jest na przykład cukrzyca, niestety. To jest uszkodzenie tutaj nerwu gałki ocznej, ale również uwarunkowania genetyczne. Więc jeżeli nasi rodzice, mama bądź tata, bądź też w rodzinie, na przykład po linii taty bądź też mamy, ktoś miał opadające powieki, no to jest prawdopodobieństwo, że my niestety ten gen przejmiemy i nam powieka właśnie na skutek właśnie takich uwarunkowań genetycznych będzie, moi drodzy, opadać. Niestety taka opadająca powieka, e, oprócz tego, że wizualnie faktycznie powoduje, że nasza twarz wygląda na taką zmęczoną, e, na taką ponurą, e, może nawet powodować, jeżeli ona jest zbyt właśnie taka zwisająca, nawet zaburzyć nam pole widzenia. Moi drodzy, zapytacie, co zrobić, żeby no jednak no, nie dopuścić do powstawania takiej zwisającej, opadającej powieki. No niestety, szczerze powiedziawszy, w tym wypadku niewiele możemy zrobić. Genetyka zrobi po prostu swoje, procesy starzenia zrobią swoje. Dodatkowo niepotrzebnie Zabiegi z toksyną botulinową, po prostu z botoksem, które będą powodowały faktycznie wygładzenie tutaj gładzi naszego czoła, będziemy się pozbywali zmarszczek, ale jednocześnie będziemy osłabiać właśnie tutaj ten mięsień dźwigacz, co będzie potem skutkowało coraz bardziej opadającą powieką. Więc osoby, które w ogóle już mają taką tendencję do opadającej powieki, absolutnie nie powinny wykonywać po prostu zabiegi, zabiegów z toksyną botulinową na tą okolicę. No ale trudno, stało się tak, mamy taką opadającą powiekę. Możemy w gabinetach kosmetologicznych robić najróżniejsze oczywiście zabiegi z plazmą, laserem, mezoterapię, najróżniejsze po to, żeby to faktycznie tą skórę tutaj ujędrnić, odżywić. To są zabiegi, które dają nam taki efekt krótkotrwały, czyli na krótko, są dosyć drogimi zabiegami i tak naprawdę ten efekt, jeżeli mamy tą powiekę mocno pomarszczoną, mocno opadającą, naprawdę nie będzie zadowalający. Niestety w takim przypadku, takim zabiegiem, który jest naprawdę zabiegiem celowanym, przyniesie nam zadowolenie. Blefaroplastyka to jest, moi kochani, nic innego jak wycięcie nadmiaru tutaj właśnie skóry. Jest to zabieg chirurgiczny, trwa w znieczuleniu miejscowym. No i daje nam taki efekt, który faktycznie no, będzie na długo i faktycznie pozbędziemy się tej opadającej powieki. Więc szczerze powiedziawszy, ja zachęcałabym, jeżeli chodzi o taki finansowy aspekt, jednak przy takim właśnie mocnym opadaniu powieki zrobić ten zabieg chirurgiczny, ponieważ te wszystkie inne, wiadomo, że trzeba wykonywać w seriach, nie dadzą nam takiego świetnego efektu, jak niestety no, to chirurgiczne usunięcie nadmiaru tej, tej skóry. Ale oczywiście wybór zależy y, y, oczywiście do Was, należy do Was. Moi kochani, dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam troszeczkę tutaj problem opadającej powieki i sposoby, w jaki sposób możemy sobie radzić. Zadawajcie pytania, jeżeli macie więcej pytań na temat właśnie tego problemu. Pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam do śledzenia mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.